Misiek Czacha. Witajcie w kolejnym odcinku z Pokemon Go. Może jeszcze raz się przywitam, bo może miałem jakieś lagi. Z tej strony Misiek Czacha. Moi drodzy, i jakby co, to przepraszam was za te wszystkie odgłosy w tle, ale jak już widzicie, zrobiłem ewolucję mojej najlepszej Eevee na Flareona. Piękny, piękny on ma dźwięk. Mój faworyt Pokemon Go. Mój faworyt Pokémon. Tutaj battle od razu dajemy Spark. Tutaj sobie tylko troszkę będę musiał przemienić. Okej. Przepraszam, moi drodzy, ale śpiący jestem i to strasznie. Ale dobra. Mm. Już go testowałem, on ma strasznie mocny y, ten atak. W sumie super atak. Bo jego super atak to po prostu to to ja wiem. To to jest łatwe. Tutaj już mam excellent i patrzcie. Pyk, już zjechany. Nara. Pyk. I proszę bardzo. I tego teraz przyjmiemy. A, używa gorszego ataku. Okej. Excellent. Nie no, to już, moi drodzy, będzie łatwe. To to już, moi drodzy, będzie łatwizna. No.
Ile mi za pół godziny latarki, pomogę ci?
Dobrze. Ech. I dobra, i został mi właśnie o tej Flareon. Flareonem to powinienem jakoś sobie poradzić. No i używa super ataku. Ja na, ja na szczęście mam tarczę, więc on mi nic nie zrobi. Ale ja mam przewagę. I to stanowczą. No, strasznie dobre te Pokemony. Więc no, Flareon po prostu mnie aż zniszczył. Pyk. I sobie makrowa chyba. Nie. Ale widzicie, udało się, to się udało. You win. Czemu aż... Czemu tylko trzydzieści tutaj dostałem, no? No co to za chamstwo jest?
Mój przyjaciel. Fast T M by mi się strasznie, moi drodzy, przydali, przydały. Mhm. Co to jest? Legendarny chyba Pokémon? What the fuck? Czy to jest legendarny? Chyba. Jakbym takiego sobie rozwalił. Nie, mi się nie myśl o tym. Mm. Moi drodzy, uwierzcie, że... <sighs> I'm sorry, ale uwierzcie, moi drodzy, że mówiłem, że dzisiaj będzie odcinek z Pokemon Go. Za niedługo będzie jeszcze odcinek z Clash Royale. Przepraszam, nie z Clash Royale, tylko z Brawl Stars. Ale w sumie nie chce mi się nagrywać tego Brawl Starsa. Mm, no wiadomo, no, nie będzie najlepiej. A dziś taki odcinek, że robimy walki. Może... Nie, bo nie mam dwóch tysięcy tych. dwa tysiące dwadzieścia potrzebuję. dwa tysiące dwieście. O, i szczęśliwego nowego roku w dwa tysiące dwudziestym. Tak. No. Moi drodzy, i następnym razem jak ten. Jak będę wychodził gdzieś z telefonu, no to jasne, że będzie odcinek z Pokemon Go. Więc subskrybujcie mnie z dzwoneczkiem, żeby każdy film wam się pokazywał, a ja no niestety muszę dalej mm, atakować. Ja cały czas tym samym gram. Wczoraj też cisłem Flareona, ale nie, nie miałem jak. Ja nie miałem innych Pokemonów, ja miałem za słabe Pokemony. To co? To ciśniemy go na Excelenta. Albo nie, po prostu sobie Pokemony zmienię. Sobie Poksa szybko zmienię. I obijamy go. Ze mną to nie ma szans po prostu. No i pięknie. Fire Blast. To jest bardzo dobry atak tego Pokemona. Fire Blast. Great będzie excellent. Myślałem, że tylko great. No to jest strasznie mocny Pokemon, jakby co. No to się nie dziwcie, że, że tak szybko niszczę.
Mhm. I nice. Pięknie. Nie no, ze mną to nikt nie ma szans po prostu. Coś. Babcia, to ja miałem robić. No, niestety miałem ja wyciągnąć gary, ale przynajmniej wstawię gary. Jeszcze w domu posprzątam i jak i później zadzwonię do mojego taty, to postaram się jakoś wyjść z telefonem na dwór i ten odcinek z Pokemon Go zrobić, albo najwyżej jak wrócę z podwórka, to odcinek bym zrobił, ale ja bym chętnie chciał zrobić odcinek z Rajda. Tak, z Rajdem bym chciał zrobić, ale no ja nie wiem, bo chętnie bym tamtego Pokemona posił, ale to jest mocny Pokemon, strasznie. A to, że ja mam Flareona, to mi nic nie da w sumie. Musiałbym jeszcze jedną ewolucję Eevee zrobić. Bo tak, bo zrobię sobie E, E. No i nie mam w ogóle Eevee. W ogóle Eevee nie mam. No niestety w ogóle nie mam Eevee. Więc lipa, ale dalej chyba będziemy walczyć. Więc i tak, pamiętajcie na serio, żebyście zostawili tą łapkę w górę i subskrypcję, bo to mi się pomoże wybić na polskim YouTubie. I mm, jak zostawicie już subskrypcję, to łapka, nie łapka, tylko po prostu dzwoneczek, żeby filmy, pokazy-, filmy pokazywały wam się codziennie. W sumie nie, że codziennie, ale żeby filmy się wam pokazywały, bo codziennie, jak mówiłem, nie będzie odcinków. Więc no niestety, Sylwestra chciałem nagrać, ale te telefon mi się rozładował i niestety. Ale mieliśmy niezłą wczoraj zabawę. Przepraszam, nie wczoraj. Wszystko mi się myli przedwczoraj. A w sumie można też troszkę powiedzieć, że wczoraj. Bo wiadomo, o północy to się zaczynało to. Full play. Okej, używa gorszego ataku, to mogę chętnie go zniszczyć. Nice. Trzy razy atak pod rząd to. On, to wiadomo, że tutaj nikt ze mną szans nie ma. Jeszcze Flareona sobie użyję.
Pomogę. Jeszcze raz sobie użyję, co mi tam na resztce H P jestem, to mogę. No to chodź, Flareon. I się uda. Dobra, tam. W ogóle Makroła nie używam to. Ale muszę, ale ja go zostawię. Ja zostawię Makroła. Ja proszę bardzo, jeszcze dwa Pokemony mi zostały. A jeden nie żyje, no niestety. No i siedemnaście na sto. Więc moi drodzy, to było tyle. Mm, teraz będę musiał zrobić niestety mm, miniaturkę. Więc odcinek jakoś tak o dziesiątej, jedenastej chyba wleci. Ale ja nie wiem, moi drodzy. Bo... I przepraszam na serio za te odgłosy w tle, co się dzieje, więc... No... Niestety, niestety tak, te, takie warunki dzisiaj miałem do nagrywania. Ale postaram się wam wynagrodzić to czasami i wynagrodzę wam to miniaturką. Yy. Więc... Auf Wiedersehen.